Dorzuci Palaka, który ma tam ograniczyć delikatnie to rozmieszczanie się na bombsite defensorów. A i zobaczymy, bo tam już przez smoka wyschodzą zawodnicy defensywy, kody z trafieniami, trafia jeszcze Pawko M, ale Kylar momentalnie wygrywa także swój pojedynek, jeszcze dual berety na blisko, ale już też Emrite i Pawko M zostają sami, gdzie tak naprawdę ich pozycja jest znana i zobaczmy też, że Kej zamyka wszystko od pleców. Oj Torek, to może być trudna runda dla zawodników ThunderFlash.
ThunderFlash cały czas wchodzi na bombsite i nie dziwię się, że tutaj akurat zagrali większą defensywą, większą liczbą zawodników. Oj, tutaj Mynio przed szansą na zdobycie eliminacji, problemy! Oj! Gdyby Pawko to teraz trafił Thunder Flash, więc tutaj jest pogrom.
Jeśli chodzi o ekipę
W sumie przez 5 rund zdobyli tylko 7 eliminacji. To mówi samo za siebie. Teraz Shenanigan pojawia się w okolicach bramy, no może gdzieś tam ten dorobek, jeśli chodzi o liczbę eliminacji, się powiększy, ale na razie tylko się powiększa po stronie formacji 9. CJ ustawiony na wodzie, chce pokryć swojego partnera, Ewrzyny i CJ i Shenanigan odwracają losy tej rundy. Goofy jeszcze próbuje walczyć, ale sam poobijany jest teraz do 8 HP. Będzie tak na bombsite, a Hades znaleziony! I chyba ThunderFlash w końcu zdobędzie pierwszy punkt. Zagrali dość nietypowo, ale też 9 w pewnym momencie przyspieszyli i to przyspieszenie ich zgubiło.
A i Goofy zostaje sam, 9 punktów w zrobionego koncie, tym razem to nie powinno się udać, no zdecydowanie zadziałały teraz te karabiny po stronie ThunderFlash, przede wszystkim, no tak jak widzieliśmy zresztą, kontrolowanie mapy, no i ta skuteczność wreszcie się pojawiła. No i Goofy wydaje się będzie chciał teraz no walczyć, no jeszcze walczy, no taki ten kąt niestandardowy obrany, jedna eliminacja jest, ale to też powinna być informacja, że Goofy jest bardzo pobijany, chociaż Goofy no może będzie chciał to rozgrywać jeszcze jakoś 1000 IQ, odpuszczenie takiej bomby, zwrotka pod bombsite B, ale gotowy na to był teraz Shenanigan. A więc 5 do 1.
Dolarów zaledwie, ale też wynik właśnie sprawia, że mogą czuć się bardzo komfortowo i jeszcze Mynio tak łatwo zdobywa eliminację na środku. Jeszcze teraz Kylar wyjdzie, tylko jedna eliminacja, sądziłem, że tutaj wpadnie więcej, a to Shenanigan pojawia się w górnym prawym rogu ekranu już po raz trzeci! W runda 2 na 5, a Kay i spółka taką przewagę po prostu wypuszczają z rąk i Kay musi bronić teraz ładunku, który ma na widoku. Nie dołącza do niego jeszcze Goofy, ponieważ wie, że od bombsite'u A mogą się pojawić rywale. 20 sekund do końca. Będzie dorzucony granat idealnie pod nogi Shenanigana.
O, ho, ho, ho!
CJ 20 tylko HP i Goofy skróci plecy, 7 do...
domek, ale bez tej pozycji
Na pewno będzie piorunom ciężko wejść na bombsite B, bo chyba taki początkowy był plan. Hades skraca dalej i trafia jeszcze CJ. Bardzo ważny element układanki ThunderFlash. Lecą jednak granaty, flesze, smoki w stronę bombsite'u B. Shenanigan chciał przez smoka przebiec, ale Kay jest na to przygotowany. Jedna, druga eliminacja. Wydawało mi się, że tu będzie hat-trick, ale jak nie Kay, to Mynio i jest ósmy punkt. Już pierwsza połowa jest.
Delikatnie obity. No ale terroryści chyba finalnie będą też wjeżdżać. Dorzucony tutaj granat dymny, dorzucony tutaj Palak, Mynio jednak obrywa.
No i znowu dobrze, skutecznie na tym środku radzą sobie terroryści. Teraz już przesplitowany bombsite A. Chociaż widzimy, że tutaj jest cały czas Hades. Hades po raz pierwszy, jeszcze Hades po raz drugi, nie! Pawko odpowie, ale Killer cały czas za smokiem. Ten smoke przejdzie, ale to, no właśnie, to się opłaci. Chociaż cały czas jeszcze będzie szansa, żeby takie starcie wygrać. Kej wraz z Goofym będą podchodzić od Kona, chociaż rywale już zajętym BS-em, bomba podkładana i to odbijanie na pewno nie będzie proste.
Presja czasowa nałożona na zawodników CT, ale może Kej teraz zdobędzie eliminację. Jest jedna, jest może też druga. Kej próbuje, ale niestety Shenanigan 19 HP na jego koncie.
W tym miejscu.
CJ może jeszcze skróci wodę idealnie. No zobacz, jak się wmieścił w te ramy czasowe i CJ dzięki temu zdobędzie eliminację. Z tej przewagi dwuosobowej nie zostaje kompletnie nic. Hades ustawiony od Egiptu, Emrite póki co kontroluje tę pozycję, no ale to Hades dzięki swojej broni powinien teoretycznie mieć przewagę. Rotują już zawodnicy 9, 40 sekund do końca. Hades wychyla, ustawiony w płomieniach, próbuje flikować, ale strzał niecelny. W końcu presja czasowa na antyterrorystów zostaje nałożona. Cały czas na bombsite znajduje się trójka terrorystów. Jeszcze nie atakują zawodnicy CT. Dopiero teraz po flashu powinni ruszyć. Killer jeszcze czeka na sygnał. Niedługo powinniśmy zobaczyć atak. Mynio atakuje jako pierwszy, zdobywa pierwszą eliminację dla swojego zespołu. Mynio jeszcze raz! Emrite próbki co jeszcze walczy, ale Hades tym razem się nie myli i będzie ten dziewiąty punkt na koncie dziewiątek. Tutaj Mynia akurat może więcej z nami nie być. Co więcej, CJ na środku walczy. Mynio dał głowę CJ-owi, ale no niestety to jest właśnie problem z Glockiem, że ten nie zabija na taki dystans jednym strzałem, no a i CJ ma 9 HP. Już rotuje do bombsite'u A, będzie mógł wspomóc swoich partnerów. Goofy jak na razie to on melduje pierwszą eliminację, ale od razu odpowiadają antyterroryści. Jeszcze walczył Timing is All, czyli Killer, ale CJ 3 razy w tej rundzie, przy czym dwie eliminacje na 9 HP. Niebywałe. Kej zostaje sam, ten od bombsite'u B chciał zamykać całą akcję, chciał złapać na rotacji antyterrorystów, no ale właśnie to jest styl piorunów. Oni piorunująco szybko zaczynają rotować i nie inaczej było w tym przypadku. Znana jest już pozycja Keja. No i myślę, że jest tylko kwestia czasu, aż zostanie on wyeliminowany.
Często, kiedy Nine gra mapę Anubis, jest graczem kluczowym.
Eliminacja.
Oni grają dwójkowo pod łącznikiem, cały czas dorzucają na jego pozycję granaty i wygrywają te pojedynki jak na razie w defensywie zawodnicy ThunderFlash z Kejem. No teraz Emrite jeszcze pokonany. Frag od Killara na bombsite cały czas Pawko, ten nade dobry, ale Menio trzyma ten środek, poradzi sobie teraz Menio. A więc domykanie tego BS-a. Tutaj będzie miał kłopoty za chwilę Pawko M, chociaż stara się jeszcze pograć w bombsite, ale nie. Goofy za silny, tym razem Ebrzyn zostaje sam i mam wrażenie, że tym razem też nie będzie próby odbijania bombsite'a, po prostu chowanie tej M4, bo to jest...
Smoke, Moło, Flash, my to widzieliśmy, ale przyspieszają też zawodnicy od środka. Jest jedna eliminacja od Pawko Ema, chociaż Kej wcześniej zabrał ze sobą Emraida, no i jest 4 na 4. Wejście na bombsite A, ustawione na bombsite, póki co jest sam CJ, ma także wsparcie w postaci Shenanigana, który wyciąga, wychodzi przez smoke, ale to Goofy dwa razy!
Ale... O!
Jeszcze od Heavenu Ebrzyn, ale ten tutaj powinien być zauważony przez Krzyśka!
Goofy!
I jest w takim razie sam Pawkoem na placu. Jak obstawiasz?
No myślę, że muszą próbować, muszą ryzykować, tak jak powiedziałeś, kiedy nie ma się granatów, to trzeba wejść w te otwarte pojedynki, zabezpieczyć jedną, drugą eliminację, ale o to będzie bardzo ciężko. Emrite jeszcze tam walczy pod środkiem, ale no nie pokazał on tego teraz autoreżyser, no chciałem szybko wrócić do tej sytuacji, ale niestety tego nie widzieliśmy. Jeszcze też trafienie od Hadesa, no i 4 na 2 i może okazać się, że ta runda przesiądzie o zwycięstwie, chociaż Shenanigan jeszcze radzi sobie z rywalem, cały czas będzie trzeba uważać na Sejota i tego, o którym przed chwilą wspominałem, ale Mynio pięknie w swoim stylu, szarpnął celownikiem idealnie prosto w głowę rywala. No i Shenanigan daleko od całej sytuacji, jeszcze trzyma na spokojnie Kylar, potencjalny skrót od Shenanigana, bomba plantowana. No i Shenanigan, co może zrobić? Mam wrażenie, że jedynie w tym momencie chować to tego kałacha. Jest wyrównane spotkanie i najtrudniejsze jest to, jak zareagujesz, jak zagrasz w takiej przewadze.
Liczyć na
Nie możesz grać niesamowicie pasywnie, bo to może się nie opłacić i właśnie teraz ładnie Emrite z trafieniem, ale będą też przyspieszali za to zawodnicy na pod side'em, a Sejot nic nie widzi, nie, widział wszystko i też trafił. Cały czas tutaj jest jeszcze Kylar, jest jedna eliminacja, będzie Kylar musiał poszukać jeszcze więcej, ale czekają defensorzy spokojnie, będą grali chyba pod podbijanie, no ryzykowny pik teraz od Emrite'a. Dorzucony palak, leci jeszcze granat błyskowy, teraz fejkuje jedynie Kylar, ten wyeliminowany, no i Kej zostaje sam, Ewrzyngowy kończy, 15-12.
Zawodników pod bombsite'em A już się znajduje, a Hades jest daleko od akcji z bombą na plecach, nie napawa optymizmem.
Dobra, jestem, Tchórku. Przepraszam, ale miałem czkawkę, musiałem ją zwalczyć, ale wydaje się, że wstrzymanie oddechu na kilka chwil zadziałało i że można już kontynuować to spotkanie. Na razie przewaga w tej rundzie numer 28 po stronie formacji ThunderFlash, ale Mynio może za chwilę zrobić robotę. Nie wiem, czy będą spodziewali się go z tej pozycji rywale. Sejot nie, jednak zerka, jednak już wie, że tutaj może być oponent, ale bombsite B za chwilę powinien być przejmowany. Przegrywa starcie swoje Mynio. No i 4 na 2, trudna sytuacja. Muszą wytrzymać tutaj teraz terroryści w BS-ie. O, nie będą łatwe przebitki, to nie będą teraz łatwe pojedynki. Już widzimy, że Kylar wie, że musi poszukać, że musi wygrać pierwsze starcie, to się uda, jeden frag jest. A i teraz Hades będzie też chciał zrobić robotę. Dwójka zawodników defensywy od łącznika, Kylar trafia po raz kolejny. Emrite i Ewrze zostają sami, trafia jeszcze Hades! Emrite wykończony!
Wow!
Ależ runda wygrana przez Nine! Ależ runda! A więc wracamy. Już Toreczku, jesteś odmutowany. I przyglądamy się starciu na mapie Vertigo. Oczywiście Nine po stronie atakującej. Już tutaj dziewiątki w natarciu pod side'em A. Udało się trafić na Shenaniganie, ten wyeliminowany. Za chwilę polecą granaty dymne na ścianę, chociaż to jeszcze błysk od defensywy i już od pleców pojawia się oponent. Hades przez chwilę w szoku, będzie musiał tutaj walczyć, będzie musiał tutaj uważać już na te plecy, na te zajście od rampy. Chociaż trafia jeszcze Kylar, jest jedna eliminacja. Goofy jeszcze przykoweruje do podkładania bomby, chociaż nie, to jest tylko fake.
I cały czas spokojnie. Kej, Goofy, Mynio, oni razem od skarpetki. Jeszcze Pawkiem czekający na trzocie, odnajdzie rywala. No i zobaczymy, czy będą w stanie tutaj jeszcze dziewiątki taką rundę wygrać. Chyba tak, bo Sejot zostaje sam, on też wyeliminowany przez Mynia. 1-0 dla 9.
Będzie miał wsparcie w postaci FGN-a, mocno poobijany Goofy. No i ten w końcu straci swoje życie, ale od razu Nine reaguje. Jest wejście pod A, ale Pawko M tutaj ustawili się w jednej linii zawodnicy Nine i to jest nieciekawa runda dla dziewiątek. 4 na 2. Antyterroryści już rotują w stronę bombsite'u A, bo była informacja, chłopaki, tutaj jest paka. No i od razu chcą reagować. Będą grali prawdopodobnie już do samego końca razem. Nie wiem jak u ciebie, Troglo, ale u mnie się zacięło.
Tak.
No CSGO, okej, dobra, już wracamy do żywych, już wracamy do gry. No ale okej, Kay też wie, że w ten sposób mogą zagrać zawodnicy ThunderFlash. Dodatkowo Kylar opanował cały bombsite B, tylko pytanie, jak zareaguje w momencie, kiedy jeszcze pojawią rywale pod celownikiem. Kylar raz, Kylar dwa, jeszcze rozrzucony granat zapalający, Kylar może jeszcze po raz trzeci.
Świetnie.
No i póki co jeszcze bombsite B nie jest sprzedany, ale pojawia się od konektora Emright.
Uhuhu.
Ten nade w ostatnim momencie jeszcze wyeliminował teraz Shenanigana. Kay nie podkłada ładunku, 45 sekund do końca, ryzykuje Kay, ale to ryzyko się opłaciło. No gdyby Emright tutaj trafił, to byłaby lipa, ale jednak. Tak ogólnie rzecz biorąc mówiąc, no ja akurat lubię spotkania, które są bardzo bliskie, no i im więcej eliminacji, im więcej tych rund i im te mecze są bliższe, tym ja bardziej się napawam wtedy CS-em. No ale teraz Emright ustawiony na blisko, na rampie. Jest eliminacja, jeszcze skanuje, jakby wiedział dokładnie, gdzie znajduje się Kay, chociaż ten może mówić o swoim szczęściu, bo w pewnym momencie puścił spust Emright i Kay pozostał na 2 HP, więc cały czas sytuacja 4 na 3. No i jeszcze Kay przeskanuje dzięki temu Emrighta, więc od razu odpowiada za nadobnym. Jest wyrównany stosunek zawodników po obu stronach, no ale no sumarycznie zawodnicy Nine nie mają nawet 50 HP.
To może być kłopot. Pytanie, jak na te pojedynki. Za chwilę będą wychodzili terroryści. Już też widzimy, że cała defensywa przerotowała. Czeka Shenanigan, żeby za moment dorzucić Palaka na default. Jeszcze poleci Nate na headshot, ale tam nikogo nie ma. Tam nikogo nie ma, więc no nie uda się niczego takimi granatami ugrać. Bo boi się Sejot jeszcze jakiegoś zamykania od środka, do bombsite'u B. No ale już za moment wyjście, Killer trafia! Teraz jeszcze Mynio z eliminacją, Mynio kontra Sejot. 1 na 1, 46 sekund. Też wie Mynio, gdzie był rywal, ale jeszcze może też zmienić Sejot pozycję. Mynio od dźwigu, stamtąd będzie chciał pikować. Ten timing może być dla niego bardzo zły, bo nie ma prawa chyba Mynio no, domyślać się, że Sejot już jest na headshocie, a ta bomba leży no tak naprawdę pod Sejota. Dobrze jest ustawiona. Mynio jeszcze czeka, jeszcze obawia się drabinki, ale za chwilę będzie musiał się wychylać. No chyba że znowu ten timing zagra z kolei w drugą stronę, na korzyść Mynia.
No ale Sejot cały czas spokojnie, cały czas liczy, że rywal musi się przecież od tego pojawić, że przecież nie ma innej opcji. No i Mynio będzie chyba sprawdzał, Mynio już wie, co tutaj się wydarzyło, ale wie też Mynio, gdzie jest rywal. Bomba czyżby plantowana na raz? Nie, to jest jedynie fake, to jest jedynie zasadzka i Mynio to wygra! Że no nie gra tutaj sam terrorysta pod tą pozycją, a grają także jeszcze inni zawodnicy Nine, no ale to jest tylko zasadzka i to za moment będzie wejście pod jednego defensora na bombsite B, drugi jest jeszcze na oknie, ale kolumna już skanowana, trafia Ewrzyn, trafia Sejot, no i walka będzie ciągle trwała, jeszcze Ewrzyn dorzuci sobie granat błyskowy, on na elektryku, Goofy też jednak ma kolegów, którzy te błyski dorzucają, no i 3 na 4, ale bomba za chwilę będzie, wydaje się, podkładana, dosmokowana jeszcze lewa strona Kona, ale bardzo słabo, ale Goofy jeszcze trafi, Shenanigan z odpowiedzią, 2 na 3, skany jeszcze od Mynia. No i rywale muszą rzucić rotację, też od pleców zacznie za chwilę dobiegać do tego wszystkiego Mraj, trafienie od Hadesa. No i teraz już sytuacja w ogóle zostaje wyrównana, Pawko M od CT. No Mrajt zacznie zachodzić to wszystko od pleców, Mrajt już wcelowany w Mynia, kto tu sobie lepiej poradzi, trafi Hades i Hades kontra Pawko M, starcie snajperów, jeden zna pozycję drugiego, tak się przynajmniej wydaje. No i Hades już za białą, rzuci sobie granat dymny, ale trafi Pawko M. Za szybko tam wychylał się Hades, a więc wreszcie...
Na B, kiedy jest deficyt dwójki zawodników, to i tak oni nagle zmieniają pozycję, zmieniają swój główny cel ataku i nagle ThunderFlash nie do końca może grać swoje CT, takie, które sobie przygotowało. Pawko M jednak trafia jako pierwszy podczas wejścia na bombsite A, ale od razu jest odpowiedź od Kylara, trochę spóźniona reakcja, bo mogło być 3 na 2, ale ostatecznie nie ma. No i ThunderFlash cały czas przed szansą na odbicie bombsite'u. Jest jeden def w ekwipunku CJ i jeszcze rozrzuca granaty, które mają pomóc teoretycznie podczas odbijania bombsite'u. Granatów zaś po stronie atakującej brakuje, ale nie brakuje umiejętności i Killer to pokazuje. Ewrzyn już pojawia się na bombsite'cie, będzie musiał później podnieść defa. Te skany też bardzo dobre, chociaż za mało obijają, ale Hades przynajmniej wiedział, gdzie jest rywal i jest ósmy punkt na koncie.
Rampą. Pawko M i Mrajt będą chcieli za chwilę reagować. Teraz agresywnie podjedzie Shenanigan. To będzie okazja, chociaż Shenanigan gra na razie słabe zawody. 4, 3, 13. Kylar będzie miał okazję, ale też, no właśnie, jest frag od Shenanigana. Ale bardzo szybko pojawia się odpowiedź od Mynia. Trzymana rampa jeszcze na blisko, ale teraz walka pod tymi schodami. Ale Mynio też sobie radzi, 3 na 3. No i finalnie powrót pod bombsite, a chyba za moment od terrorystów. A Goofy lurkuje wszystko od środka. Będzie chciał to wszystko zamykać za kilka chwil, pewnie pod bombsite'em, a taki jest plan. No, pod rampą zostawiony jest jeden rywal, zostawiony jest Pawko M. Ale jeśli on sobie nie poradzi, to za chwilę spore tarapaty może mieć jednak ekipa ThunderFlash, ale teraz znowu ten timing zagra pod Rajda, znowu ten timing zagra. Przynajmniej znowu w tej rundzie pod defensywę. No i zostaje sam Goofy i chyba jednak ThunderFlash, no właśnie, takim zaskoczeniem, taką trochę dziczyną pod tym bombside'em B zwycięży tą rundę.
A już powiedziałeś, że będzie 11-4 i ThunderFlash akurat przyszło i ci powiedziało zdecydowanie nie, chociaż Goofy to jest zawodnik akurat, który jest w stanie wygrać clutcha 1 na 3 i póki co zaczyna robić wszystko, aby jednak clutch wpadł na jego konto. 15 sekund do końca jednak i to będzie grało na jego niekorzyść. Goofy musi przyspieszyć, bo już znana jest na pewno jego pozycja, rotuje już po schodach, ale Pawko M był przygotowany w spotkania.
Całego tego odpowiednim
No ale nawet jeżeli ThunderFlash mieliby wygrać rundę pistoletową i dwie kolejne rundy, no to będzie 10-8 i to nadal nie jest dla nich komfortowy wynik, zwłaszcza że teraz Nine gra po stronie CT, ale o tym się przekonamy za chwilę. Na razie Kay zdobywa eliminację numer 1, Kay po raz kolejny, Kay po raz trzeci, jakiś flick! Jest jednak sytuacja 3 na 2, CJ walczy cały czas o ten bombsite. No ostatnio też był przecież pojedynek Kaya, w końcu CJ po raz kolejny, CJ, co ty wyczyniłeś? Jakim cudem te cztery eliminacje wpadły?
Zobaczymy.
Na razie mamy szybkie wejście pod bombsite B od zawodników ThunderFlash.
Na razie po tych trzech.
Tam przygotowany jest jednak Kylar. Kylar, oj, z problemami delikatnymi, ale w końcu zdobywa jedną, drugą, trzecią eliminację. Kylar ratuje, bierze ciężar na swoje barki. Kylar po raz czwarty i zostaje sam Emrite, który zmienia Maka jeszcze na Kałacha. Będzie chciał powalczyć. Chce na pewno teraz pokazać, że ThunderFlash jest w stanie wygrywać, ale to Emrite ma bardzo trudne zadanie przed sobą, pokonanie Keja, Kylara i Hadesa. Tą teoretycznie najlepiej trójką dysponowane. Nie, ciężko powiedzieć, kto jest najlepiej dysponowany, bo to jest to, co powiedziałeś na poprzedniej mapie. Nine jest taką drużyną, że każdy potrafi uciągnąć w odpowiednim momencie. Nie gra Kay, gra Kylar. Nie gra Kylar, gra Goofy. Nie gra Goofy, gra Hades. Nawet Mynio potrafi, mimo tego, że jest kapitanem, mimo tego, że jest in-game liderem, on także potrafi strzelać, kiedy trzeba. Faktycznie, rzadziej się to zdarza niż u pozostałych zawodników, ale potrafi. Wiemy, że stać go na to. No i teraz Kylar właśnie był tym bohaterem, był tą indywidualnością, która totalnie zniszczyła atak ThunderFlash. Nadal jeszcze Kylar oczywiście z szansą na Ace'a, jest przygotowany przy tych schodach, czeka, aż nareszcie Emrate się pojawi pod jego celownikiem i te 5 eliminacji będzie po stronie Kylara, ale już wycofuje Emrate, no jeżeli wejdzie pod celownik Hadesa, to Ace'a nie będzie, ale może jeszcze wejdzie pod bombsite B.
Oj, szczerze mam wrażenie, że jednak Emrite będzie, no starał się po prostu zachować tą broń, chociaż nie chce zaskoczyć, ale to się nie opłaci. Killer z Ace, Killer.
Na razie defensyw.
Defensywną grę od formacji defensywnej, nie ma zbyt dobrych ustawień, nie będą zatrzymywali się terroryści, już tutaj jako pierwszy Sejot podjeżdża, teraz okazja, żeby wyłapać Hadesa, Hades za bombsite, oj, mogą być te fragi, co robię, czyli Pawkoem, ale z wejścia, ale tutaj jest jeszcze Kamil, Piorun Pietkun, bo tak chyba się powinien w tym meczu nazywać, ale Pawkoem jeszcze odpowie, 2 na 1, Goofy kontra Shenanigan i Pawko M, bomba podkładana pod konektor, bardzo nieodpowiedzialnie, trafi Goofy po raz pierwszy, Pawko M zostaje sam, Goofy czy Pawko M? Pawko M, blisko, ale niecelnie, no bity bardzo mocno Goofy, jeszcze dorzucony nade, ale rywal jednak wyjdzie od lewej strony, czy za chwilę ktoś przekaże taką informację, panie Goofy, on już może być od lewej, ale Goofy ma jeszcze smoka, będzie tą bombę momentalnie odsmokowywał, no i czeka na rywala, który być może za chwilę się wychyli, na razie Tak naprawdę to jest zasadzka i Goofy znowu w taki sam sposób, z tej samej pozycji ogrywa rywala.
Dołącza do niego także Kej. Chcą dwójkowo podejść w okolice bombsite'u A. Tutaj skarpetka będzie ich głównym celem, aczkolwiek okej, jednak od dźwigu będzie dorzucony palak. Kej musi uważać, on także ma palaka na swoim wyposażeniu. No i teraz timingowo musi się zmieścić. Kej z jedną eliminacją, jeszcze dołączał do drugiej strony Goofy, tego także było stać na jednego fraga, ale na...
Moje serduszko jest dziewiątkami, teraz wychylenie już Goofiego, dobra kontra, tam jeszcze czeka Mynio, żeby też za chwilę reagować, trafia także właśnie Wiktor. No i rampa skontrolowana, bomby co prawda nie widzą antyterroryści, ale chyba tam ktoś będzie jechał, czyżby jeszcze głębsze podejście. No nie wiem, czy tego nie będą chcieli zrobić za chwilę antyterroryści, jedynie zmyłka, ale też wejście pod bombsite B terrorystów, Kylar od CT, ale za chwilę zawodnicy ThunderFlash będą mieli już komplet informacji, będą wiedzieli, że pod bombsite'em B nikogo nie ma, sprawdzą jeszcze schody, ale też będzie ktoś musiał odpuścić za chwilę ten CT, Pawkiem wcelowany w konektor i ten timing dla niego fatalny i znowu, tak jak sam nickname Kylara wybrzmiewa, timing is all, tak też właśnie było w tej sytuacji, 3 na 2, lecą granaty błyskowe, bomba podkładana, Kylar za chwilę będzie się wychylał, Kylar z kolejną bombą i Kylar jeszcze walczy, pomoże Goofy. Taka runda, gdzie rywal wydawało się ma bombsite zajęty w sytuacji 3 na 3, za darmo. Jednak wygrana bez już większych strat od tego momentu.
Aby jednak pojawiła się 11. runda po stronie ThunderFlash, no ale to na razie jest jednoosobowa przewaga. Emraj, co to było? Wychylił sobie dwa tapy wystrzelone i Hadesa nie ma. 5 na 3. No myślę, że sam Hades też był zszokowany, co tu się wydarzyło.
No ale jeszcze będzie Goofy za chwilę skracał ten timing znowu na jego korzyść, ale Sejot jednak gotowy do samego końca, więc Kylar i Mynio zostają sami. Jeszcze teraz Mynio z problemami, jest jedna eliminacja. Chciał tam wychodzić momentalnie Pawkiem na trade'a, jeszcze skany na Mynio. Terroryści tak jakby chcieli za chwilę przerotować, chociaż jednak nie, wyjście poda. A tam czeka Mynio, tam czeka Kylar. No i teraz dopiero zajmowanie bombsite'u B, mądrze Sejot, bardzo szybko. Ale Kylar też już po cichutku sobie tutaj zachodzi. Słyszał Kylar to okno, słyszał Kylar to okno, takie mam wrażenie, dokładnie, już wiedzą. Defensorzy, co tutaj się stało, Kylar trafia. No i pędzi pod bombsite B, wie, że tutaj jeszcze będzie mógł go bronić. Granat błyskowy, bardzo dobry, Kylar zdąży schować się za elektrykiem. Ewrzyn wcelowany od side'u, Kylar po raz kolejny! I Ewrzyn zostaje sam, ale jemu mam wrażenie, że zostaje się modlić, bo Kylar i Mynio, oni już zrobili przewagę z 2 na 5 dla swojej ekipy. Kończy to Mynio 15-10 i nie ma pieniędzy formacja ThunderFlash. Oni zdają sobie sprawę, że grają teraz, no może nie tytułowym mistrzem Polski, ale no z najlepszą na ten moment formacją w naszych narodowych barwach. 5 na 3, Pawkiem też wyeliminowany, 5 na 2, Ewrzyn i Sejot zostają sami. I Torku, chyba trafiłeś. Chyba, Toreczku, mój drogi, trafiłeś z tym wynikiem. 5 na 1 i Sejot pod bombside'em B, jego pozycja znana.
Ale nie podpalają się jeszcze jakoś bardzo defensorzy. Pod tym BS-em Sejot już jednak podjeżdża, bomba na widoku, ona trzymana przez Keja. Oj, za moment, chyba nawet nie Keja, po prostu zawodnicy pod BSMB to wykończą. Sejot to nie jest na pewno jego mapa. 13-17, takie statystyki zanotował, bo pewnie za chwilę czy 13-18, czy 14-18, ale czy jeszcze więcej będzie w stanie Sejot zrobić? No próbuje, próbuje, ale pozycja znana. No musi patrzeć jednak na plecy. Chylar na razie nie pikuje. Mądrze to wszystko rozgrywane przez Kacpra. No była okazja dla Sejota, teraz finalnie ten tapik zdobyty. No i nie mogą się zawodnicy 9 doczekać tego końca. Sejot po raz kolejny, 35 sekund, robi się groźnie. Chociaż ta bomba, ona jest kontrolowana cały czas przez jednego z zawodników defensywy, więc no tu jednak Sejot nie będzie miał i tak żadnych szans w końcówce.
Sejot, no słuchaj, IM mocne typy mi się udało wygrać. Coś mam, słuchaj, z tymi predykcjami całkiem dobrego. 16-10 faktycznie jest raczej kwestią czasu. 14-13, CJ nawet gdyby miał podnieść ładunek i polecieć na któryś z bombsite'ów, to po prostu by nie zdążył, a tak naprawdę CT może po prostu się chować, więc to już teraz możemy ogłosić. Jest 16-10, to już jest GG, CJ biegnie, ale to jest tak naprawdę, no nie wiem, żeby chyba zwiedzić mapę. I jest ten koniec.